O, idę sobie do sklepu. Siemanko, jest tu ktoś? Niesamowite. To Garett, to postać z filmu. Jason Momoa. Siema stary. Mamy tu kilka automatów, na których możemy zagrać w takie właśnie minigierki z filmu Minecraft. Zobaczymy, co tutaj będzie dostępne. Jak podejdziemy do automatów, mamy trzy możliwe, ale przy dwóch są krzesła. Być może coś nam się tam otworzy. Pościg na elytrach, przetrwać pierwszą noc i jakaś cicha misja w posiadłości. Zobaczymy, o co tam chodzi. Pierwsza noc, survival. Dobra, wjeżdżamy w to pierwsze. Play. Steve, stary dziadu, ale się postarzałeś. No to już 16 lat Minecraft. A na razie dostępny jest tylko Steve, wjeżdżamy. Nowy przepis odblokowany, zobacz na stole rzemieślniczym. Wow, tu jest coś innego, czekajcie. Aha, działko. Działko, pułapki, explosive. Okej, tu mamy w ogóle jakieś specyficzne przedmioty, pewnie te, które występują w filmie. I mamy przetrwać każdą noc. To chyba jest coś na zasadzie fali, widzowie, że to się będzie po prostu działo. Pierwsza fala lekka, druga mocniejsza i tak dalej. O, patrzcie, idą pierwsze stwory, oni mnie nie widzą? O, ale dużo łatwiej chyba ich zabić. Atakują świniaka, puszczajcie świniaka, dziady. Nie, to owca, sorry. No bo się zamaskowałaś na różowo. Udajesz świniaka? Ej, ej, zostaw ją. Ja chyba mam ich wszystkich załatwić, bo nie jesteśmy w tym trybie chyba w stanie w ogóle budować. Patrzcie, zbieramy różne rzeczy, na przykład żelazo już wpadło. Mamy już złote jabłko, proch, patyk. A dość szybko padają, patrzcie, creeper na dwa hity. O, ej, żebym ja zaraz nie padł. Zaraz strzelę złotego jabłcoka. Bam! Noc przetrwana, dobra, to teraz musimy coś zrobić, żeby się chyba ulepszyć. O, możemy taki topór ciachnąć. Dwa patyki i dwa żelaza. Kraftujemy. Sprawdzimy sobie wszystkie nowe bronie. Żelazny topór bitewny. Dobra, a co jest w naszej twierdzy jeszcze? Tutaj nic nie ma. W ogóle jakie fajne pochodnie teraz są. Widzieliście to już wcześniej? Dobrze to wygląda. Dobra, coś tutaj mamy. O, tu jest dobrze. Złoto, wiadro. Aha, to są chyba rzeczy potrzebne nam do kraftowania tych nowych przedmiotów. Zarąbiście się świeci ta skrzynia. Mogliby tak zrobić zawsze. Ale już jest druga noc, to dość szybko mija. Jedziemy z nimi teraz i szukamy czegoś dalej. Musimy sobie zrobić działko. Masz, dziadu, potworze. Ej, dobre, dobre, patrz. Ale trochę ciężko się trafia tym. Ciężko ustrzelić. Dawaj, dawaj, dawaj! Jest tam jakiś portal. Mamy do niego pójść? Ej, ale nasze serduszka, one się same doładowywują? Nie wiem, jak to jest. Idą za nami. Ej, lepiej mi się walczyło mieczem.
Jest, pęknął. Pęknął, ale patrzcie na to, ja mam pół serduszka, chyba tego nie zdzierżę. Złotego jabłka zjemy. Już coś żyjemy. Jak się tu mogę uleczyć? Bo nie da się nic zbierać, nie mogę, widzowie, zbierać w ogóle niczego, czyli jest to taka przygodówa typowa. A my się sami leczymy teraz? To po jakimś czasie nas leczy? Czy złote jabłko nas leczy? Ej, rozwalą mnie tak. Musimy ich tu z zaskoczki wziąć, jak on tu wyjdzie. O, teraz cię mam! Co powiecie na w ogóle animację w Action and Stuff? Bo są zwolennicy i przeciwnicy. Dla mnie mega, te postaci się ruszają bardziej płynnie. Patrzcie, jak on idzie na mnie z tą siekierą, to w ogóle inaczej się gra. Dla niektórych to Minecraft 2.0. Jeszcze noc się nie skończyła, ale nie mamy już życia. W ogóle ten topór bitewny to on jest gorszy niż miecz. Już chyba wszyscy. Noc przetrwana, dobra, jedziemy. Co możemy zrobić? Możemy sobie strzał narobić. Tutaj to nie wiem, co to jest w ogóle. Saksofon. Co on nam daje saksofon? Nie wiem. Może w filmie będzie coś o tym. A co zrobić, żeby mieć takiego... O, tureta. Trzeba mieć dwa ziemniaki. A możemy tu czegoś jeszcze poszukać, bo nie, ja nie mogę nic zbierać. Aha, przyciskiem możemy wyjść z gry, dobra. O, tu jest skrzyneczka, proszę bardzo. Może coś tu będzie. Są ziemniaczki! No to jedziemy z działkiem teraz, widzowie. To będzie dobre. Mogę sobie pogrupować? Mogę. Ej, ja nie jestem jakiś najbardziej prograczem w Minecraft. Dawać działko, dawać działko, craftuj, craftuj, Steve. Ej, idą! Jeden z pałą, drugi z dzidą. Gdzie mam to działko? Zrobiłem to działko? Ja, ile ich jest, teraz jest ich więcej. Jest działko! O, trzeba rozstawić. Ale muszę ich trochę dziabnąć. Znowu nie wiem, skąd wzięła mi się energia. Ej, ona się sama dodaje? Czy po prostu po kolejnej nocce? Ej, jest ich tu coraz więcej. A jakbym ich tak ze schodów ciachał? Nie, to nie jest najlepszy pomysł. O, ale creeper wybuchając nie niszczy mojej bazy, to dobrze. No, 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 no. Chodź! Dobra. Noc przetrwana. A co to jest? Zadaje obrażenia do mobów, które są wokół niej. Dobra, dobra, nieważne. Czekajcie, jakbyśmy to zrobili? Możemy to zrobić w środku? Nie wiem, czy nie byłoby to lepsze. Ale dobra, zróbmy sobie na razie jednego tureta tutaj. A tutaj damy tego siekacza. O, patrzcie na to. Teraz pytanie, czy on tu będzie zawsze, czy po prostu to się po jakimś czasie niszczy? Bo jak tak, to pewnie powinienem to postawić w trakcie walki. Co jeszcze tu jest? Co to jest? Wiaderka? Mogę wiaderkami nawalać? O, jakieś nunchako z wiaderka! To jest dobre, widzowie, patrzcie na to. Ciekawe, jak działa. No i widzicie? Nasz pochłaniacz i nasze działko już poszło się... O, jadą teraz na pająkach, dziady. Mam cię. Nunchako z wiaderka.
<laughs> Kurde, mogłem to postawić dopiero teraz, zobaczylibyśmy, jak działa, ale może w następnej turze. Zobaczymy, widzowie, ile przetrwam. Jak myślicie, ile tu nocy przeżyję? Mogę zrobić jeszcze tego? Mogę, dawaj mi jeszcze jednego. Jak będzie duży atak, to ich zmiażdżę. Patrzcie teraz. Puu. Jedziemy! Patrzcie na to. O, to przetrwamy falę konkretną. Ciekawe, jaki jest czas działania tego. O, krótki. Krótki bardzo. No ale nic, pomaga mocno dosyć. Więc w momencie już jakiegoś ciężkiego... O, teraz resetują mi się serduszka. Dobra, już kumam wszystko. Ej, a tam są jakieś w ogóle bacony, czy co to jest? Ja tam mogę pójść? Chyba nie mogę tam pójść. Dobra, dawajcie mi kolejnego. Ile ja ich mogę zrobić? A co jest mi potrzebne? Ziemniaczki są mi potrzebne. Co tu jest? O, jeszcze skrzynka. Też się respi. Ziemniaczki! Ej, sporo jest nawet tych itemków, które tu wypadają. Można sobie tworzyć i tworzyć. Jak myślicie, ile nocy przetrwamy? Ja myślę, że dyszka musi pęknąć co najmniej. Zobaczymy kolejną gierkę, jak wygląda. Bam! Jadę z tobą, wiaderkowe nunchako. O, ono mi się też miażdży, dobra. Ja to bym tak wszystko chciał na zawsze. Bam! Łokieć, pięta i nie ma klienta. Następny. Cyk, cyk. I slalomikiem. Nie trafiłeś, gościu. Już jest po tobie, bam. No fajne, podoba mi się. Lubię gry w fale. Kiedyś grałem w Gears of War bardzo dużo. I tamte fale to była mega fajna giera. O, jakiś zaczarowany creeper. Co to za creeper? Minus jedno życie. Skitrałem. A co tu się stało? Gdzie ja teraz jestem? Mam inną bazę? Nie. Nie, czekajcie, to jest tu, gdzie było ten, gdzie było... O, gdzie była skrzynka? I tu jest jeszcze jedna skrzynka. Dobra, zaczynam łapać, o co chodzi. Na początku nikt nie wiedział. Ej, gdzie mnie wywaliło w ogóle? Jestem w innym miejscu teraz. Nie mogę już wrócić do mojego starego domu? Za każde zabicie respi mnie gdzieś indziej. Mam wrażenie, że gdzieś tutaj byłem wcześniej już. Kurde, tu się nie da wejść. O, jest nasza chata. To jest nasza chata? Dobra, wbijam. Patrzcie, ale mam jeszcze dwa te... Skater... Nie wiem, co to znaczy. Ciachacz jakiś. Będzie to ciachacz się nazywało u nas. I zaraz zacznę właśnie ciachać. A mam jeszcze łuk. Spoko. Dawaj, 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 bo tu czas jest ważny. Noc przetrwana. Co możemy zrobić? Robimy tureta od razu. Ciach. A tych ziemniaczków jest najmniej. Jest jeszcze TNT. Aha, i tu jest taki jakby strach na wróble, coś w tym stylu. I wprowadza moby do siebie, a później wybucha. Taka pułapka. Ale na razie jest okej. Czekajcie, zrobimy sobie jeszcze wiaderko, bo topora nie chcę. Topór jest słaby. Mamy jeszcze tego Battle Axa, no ale no dobra, niech on będzie. Tego nie możemy wyrzucić, tym się wychodzi z gry. Nie no, 10 nocy to musimy wjechać w 10 nocy.
Au, to już, zaczyna się. No chodźcie, chodźcie. Nie ma strachu w ogóle przed wami. Jest turecik i są dwa ciachacze. Boing. Ale słabo te strzały, mało ich mamy, a one... Patrzcie, na 3 hity trzeba rozwalać takiego Spidermana. Bam, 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 bam. Jadę z wami, jadę. Tam to był wypadek przy pracy, że zginąłem tak na chwilę. Ej, ej, ej. Ej, wybombiło mnie kolejny raz. Jedno życie zostało, widzowie, <laughs> trzymajcie kciuki, bo 10 nocy to już chyba przechwaliłem. Wydaje mi się, że trzeba jak najwięcej zbierać właśnie tych rzeczy dookoła. Patrzcie, oni idą za nami. Ten świat chyba nie jest duży, więc te kilka domków trzeba zbadać. Mogę się zamknąć? A, nie mogę. O, wy dziady, chodźcie do lawy, wbijajcie tutaj. Nie no, stawiam tureta przecież od razu. Bam, bam, patrz jak jadę z nimi. Patrz gościu, o te małe gnidy, co ich nie lubię najbardziej. No i co? Działko od razu zadziałało. Masz to w Polsce? Mogę je zabrać z powrotem? Nie mogę. Ciekawe czy ono... Aha, no dobra, już wiem. Znika. Znika. A ciekawe czy każdą noc, jaką przejdziemy... O, chyba każda noc daje nam jakieś nowe itemy, czyli w sumie można tego się tu trochę uzbierać. Patrzcie, ziemniory są. No to dobra, no tak możemy grać. Jedziemy dalej. Dawać, dawać, dawać ich. Gdzie była ta nasza baza? Gdzieś w tą stronę szedłem, tu przemykałem. Tam. O, kolejna noc. To jest noc numer 7 chyba powinna być. Już jest szósta, jest napisane. To jest szósta? Siódma! Wjeżdża siódma noc. Buckchuckets. Wiadroczako. Dajcie jeszcze coś dobrego. O, może tarcza. Ej, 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 wychodzimy, wychodzimy. Puu, to jest mocne. Ta broń mi się mega podoba. Mogliby to do gry wrzucić normalnie. Siemano, gościu. Ej. Oż ty dziadu. Ej, patrzcie, zombiaki na kurczakach wjeżdżają w siódmej fali. Ej, to nie jest śmieszne, bo oni mnie trochę rozwalają. Następnym razem będzie lepiej. O, ale odblokowaliśmy jakiś kolejny skin. Ale tu fajnie można sobie u Garetta po tym sklepie pochodzić. Patrzcie, fajny Minecraft. Tak jeszcze nie było. Kiedyś były takie gry przygodowe. I co tam, Garett, u ciebie? Czy masz już wszystkie nagrody? Nie mam. Dobra, przyjdę jak nazbieram. Tu chyba jak w takim sklepiku, jak w Luna Parku, no nie? Musicie sobie nazbierać trochę na automatach i później można... Co tu jeszcze mamy? Mansion Stealth i pościg na elytrach. Zagramy go. Wjeżdżamy w pościg. Najlepszy czas 3 minuty 1 sekunda. Dobra, Steve'em wjeżdżamy. I jak to będzie? Steve w ogóle jaka broda. Ej, Steve. Steve. Mordo, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Już. Go. Uuu, pigliny nam dopingują. Ej, patrzcie to, lecimy.
Tu? Nie wiedziałem, że tędy, mam to zbierać pewnie. O, cyk. Ej, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Jest, do góry, wbijamy. Dobre, patrzcie, lubię takie. Cyk. Jak zbieramy petardę, pach, to możemy się podnosić. Jaki kawał drogi już przeleciałem. I to za pierwszym, widzowie, to jest odbitka. O nie, nie, nie. Dobra, dawaj, dawaj, Steve. Musimy pobić rekord. Ej, co jest? Dobra, skitrałem. A mam jeszcze 5 prób. Teraz zaczynam chyba w innym miejscu. O! Za późno. Za późno. Jest, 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 jest. Nie trafimy, ale może jeszcze jakaś petarda się odbije. Nie, nie damy rady, widzowie, patrzcie na to. Jest, jest, jedziemy z tym. Jedziemy z tym. Co tu jest do zebrania? O nie, prawie dobiłem do ściany. Patrzcie, już inny biom, wjeżdżamy w inny biom, ale już jest po nas. Uuu, nie damy rady. Jaki jest czas? Minuta 13. Dobra, słabo jeszcze. Zarąbisty ten modzik, widzowie, fajny, polecam wam, on jest darmowy teraz, doszedł do Marketplace'a, także możecie sobie go pobrać. Sorry, Garett, ale muszę wjechać jeszcze raz. Pościg na elytrach. Teraz wygrywamy ten rekord, pobijamy. 3, 2, 1. Au! Patrzcie na to. Pigliny dopingują, bo one wiedzą, że my to teraz ogrywamy. Przynajmniej rekord musi być pobity. Tam nie było 10 dni, tutaj musi być rekord, zdecydowanie. Pach! Pach! I jeszcze jedna! I nie wiem, gdzie lecę. I to była właśnie chytrość moja, że zebrałem sobie na siłę. Ale to nic. Teraz przelecimy na spokojnie. A jak nie teraz, to następny raz. Pach. Ej, nie zdążyłem! Dziadu! Tacy jesteście? To patrzcie. A jak daję do góry w ogóle, to lecę cały czas na jednym poziomie, dobra. Bo ja nie jestem w ogóle dobry w lataniu na elytrze, no nie? To bardziej Gracjano tutaj by mógł się wykazać, później go zawołamy. Pach, pach, patrzcie na to, jak już się rozwija tutaj umiejętność latania. Bęk, tak ma chyba być. Tutaj pod mostek, ciach, lecimy do następnego i to jest to. Kurde, już nam tu brakło, ale jest kolejna, pach. Chyba trzeba się lepiej rozpędzać, ja chyba słabo się rozpędzam. O, właśnie, tak trzeba robić. Jak jest wystrzał, to musimy... Wow, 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 tu jest chyba to miejsce. Ej, widzowie, ja nie wiem, gdzie mam lecieć. Patrzcie tu. Tylko nie traf, nie, nie, nie. Dobra, przelecieliśmy to, jesteśmy <laughs> dalej niż wcześniej. Wow, zawaliłem teraz. No i teraz jest lipa, znowu wyjdziemy w tym samym momencie.
Ale patrzcie tu, patrzcie tu, człowiek się uczy. Jedziemy z tym. I o, teraz nie, nie, nie. Jedziemy, jedziemy, patrzcie na to. Zarąbiście, pobijamy już 2 minuty. I bierzemy sobie kolejny. Pach. I kolejny. Pach. Chyba nie udało się. Jest, jedziemy z tym. Jaki klimat, aż mi podniosło lekko ciśnienie. Jedziemy, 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 chwytaj to, Steve. Steve. Patrzcie na to, umiejętności są profesjonalne. Proszę bardzo. Minuta 55 i już 2 minuteczki. Steve, twój rekord padnie w tym. Finish! Woo! 2 minuty? Nie, ej, na jednym życiu. Zrobisz to w domu? Masz, pokaż. Jak nie masz, to się nie chwal. Wow, aż mam mokrą klawiaturę. <laughs> To było dobre. O, odblokowaliśmy Garetta. Pokażę wam teraz ten trzeci. Teraz wjeżdżamy w cichy napad na posesję. Ej, biorę Garetta od razu. Jason Momoa, pozdro ziom. 3, 2, 1, go! Ale go i co? Mam tu wjechać jak najszybciej? O co tu chodzi? O. Saksofon to chyba w ogóle jest jakaś w filmie jakiś ważny item. Ej, mam go zebrać tak szybko, czy o co tu chodzi? On mnie killim od razu. Aha, że czym jest szybciej działam, tym szybciej oni mnie zauważają, tak? Ej, dobra, wiem już o co chodzi. Patrzcie, oni nas widzą, a my musimy się kitrać tutaj, żeby oni nas nie zobaczyli. Mam ten saksofon i co on daje? O nie, widzieli nas. Dobra. <laughs> No musiałem zagrać, no przecież wiadomo. No, jeszcze raz. Tutaj Heniu chodzi. Aha, bo jak biegam, to taka fala dookoła mnie się pokazuje i wtedy... Ej, ej. On mnie widzi jak w Metal Gear Solid 1. Dobra, jadę dalej, biorę ten saksofon. Ej, nie mogę go już wziąć, już go nie ma. Nie ma, schowali go. Ej, stary, ale tak nie można. Jay, Cichy Bob kontratakują. Po cichutku tutaj wejdziemy. Ej, widzi mnie, dobra, cicho, cicho. Cicho, cicho. Bo przyjdzie zdzicho. Dobra, jestem. A o nie, idzie następny, jest za dużo ich tu dali. Po kawałeczku to zrobimy. Zdzicho poszedł, ej, jest kolejny. Ej, ile zdzisków tutaj jest, same zdziski. A, można się schować, dobra. Nie wiem, czy mamy gdzieś dojść, na pewno gdzieś mamy dojść w jakieś miejsce. Co to? Jest jakiś zdzisek? Jest zdzisek, ale siekierę położył. O nie, nie, nie. Ale spoko, bo jak on nas zauważa, to nawet to i tak musi nas widzieć przez jakąś chwilę, żeby... Aha, dostałem 15 sekund na minusie. Dobra, czyli to też na czas wygląda, to, że to trzeba zrobić na czas. A mogę mu zajumać tą siekierę? Patrzcie, tu się skitram. On pójdzie tam, a ja mu bachnę siekierę.
Ej, nie można. Dobra, siekiera jest elementem toczenia. Widzi nas. O nie! Cicho, cicho. Poszedł. Gdzie dalej? Idę za nim, no nie? Najwyżej jak się odwróci, to przypalę gupa. Ej, widzi mnie, dobra, słabo. Jedziemy jeszcze raz. Wszyscy nas widzieli, ale my na luzaku wchodzimy w to. Szkoda, że nie mogę go walnąć w łeb. A tu coś jest? Można te skrzynie? Nie można skrzyni. Nie mamy chyba w ogóle broni tutaj żadnej, no nie? 0 na 1 to nie wiem, co to jest, takie niebieskie. Dobra, ten już jest tutaj. Przechodzimy. Przed tym uciekamy. A to co? Aha, to ten czas, 15 sekund dostaliśmy. O, gościu jakiś ślepak. A, tu się jeszcze można skitrać. Ale, ej, Enderman. Enderman tam był i to poważny. O, idzie tu. Dobra. Chowamy się, nie, Steve? Chowamy się tutaj. Nie ma go. Nie ma nikogo. Enderman też ma pole widzenia. Ej, są schody, wbijamy na schody. Tu jest jakiś checkpoint? Co to? Chyba checkpoint i tu stronger enemies będzie. Skitrałem się do tego, bo <laughs> zobaczyłem gościa. Ja mam takiego kapelucha, czy to się tutaj po prostu tak zrobiło? Nie wiem, dobra, wyskok. O, tu są jacyś więksi. Oni nas nie zauważyli. Ej, coraz więcej. Coraz więcej. Ostatnie życie w Madrycie. A jak już mnie widzi, to też się mogę schować? Mogę. I teraz ty, gościu, idziesz, a ja robię tak. Dobra, znowu robię tak. Ej, czekajcie, on nas widzi cały czas. Najgorsze jest to, że jak wejdę do tej michy, to nie mogę się odwracać. Mogę widzieć tylko to, co teraz. Nie! Dobra, to było niezłe. Game over. Czyli tylko elytrę na razie pokonaliśmy. Au, to co myślałem, że będzie dla mnie najtrudniejsze. Ej, Garett, a masz jakieś fanty za to, że tak pograłem troszkę? Nie ma awardsów. Dobra, wjeżdżamy jeszcze raz w nockę, spróbujemy zrobić dychę. Ale Garettem. Dajcie mi przeciwnika. Dobra, pierwsza fala to nawet nie ma na co czekać. Lecimy od razu po kolejne fanty tam. Tak to nie będzie. Zadarliście z Garettem. <laughs> Miażdżę im kokosy. Teraz dawać następnych. Noc przetrwana. Wygrana. OGKodzis. Wchodźcie, łapkujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Nic nie róbcie, jak nie chcecie. Ale warto zajrzeć, bo próbujemy cały czas robić nowe rzeczy. Do zobaczenia, siemano.